Pętla umożliwia nam powtórzenie instrukcji lub całego bloku instrukcji bez konieczności ponownego pisania jej w kodzie. W Pythonie mamy pętlę for oraz pętlę while i dzisiaj zajmiemy się pętlą for. Przykładowo, jeśli chciałbym wypisać liczby od 0 do 10, to mógłbym zrobić tak. Print 0, print 1, print 2 i tak dalej. Print 3, print 4. No jakbym miał więcej czasu, no to powiedzmy, że udałoby mi się to zrobić. Ale co jeśli na przykład miałbym wypisać liczby od 0 do 100, albo od 0 do 1000, albo od 0 do miliona? No to wtedy sprawa znacznie by się skomplikowała. Ale istnieje sposób, żeby wykonać takie zadanie nie pisząc tylu linijek kodu, ale korzystając z pętli. No to pętla for zaczyna się od słowa kluczowego for. Następnie dajemy nazwę elementu z naszego zbioru, czyli na przykład może to być i. Tak, ta nazwa jest całkowicie dowolna. Potem piszemy in, następne słowo kluczowe i dajemy nasz zbiór. My oczywiście nie znamy struktur danych, więc będziemy korzystali sobie z instrukcji range. Instrukcja range może przyjąć jeden argument, na przykład dajmy 8 i wtedy zrobi nam ciąg 8 liczb i krok między tymi liczbami to jest 1. Tak, czyli ten ciąg będzie wyglądał następująco: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, mamy 8 liczb od 0 do 7. Teraz możemy zrobić ciało naszej pętli i będziemy sobie wypisywali po prostu, będziemy wypisywali te elementy tego zbioru, czyli będziemy wypisywali i, bo tak nazwaliśmy elementy ze zbioru range. Czyli jeszcze raz, jak to działa? Dla elementu, którego nazywamy i w zbiorze, który zadeklarowaliśmy instrukcją range 8 i wygląda tak: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wypisz element. Czyli pętla wykona się 8 razy, bo tyle mamy elementów w tym zbiorze i za każdym razem instrukcja będzie wypisywała inną liczbę, bo będzie przechodziła od pierwszego elementu poprzez następny aż do ostatniego. Czyli w pierwszym wykonaniu pętla wypisze liczbę 0, bo tym i będzie to liczba 0. W drugim wykonaniu i się zmienia, jest następnym elementem, będzie 1 i tak dalej. Będzie przechodziło aż do 7. Więc przetestujmy sobie nasz program. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. CMD, otwieramy wiersz poleceń, piszę nazwę programu oraz rozszerzenie Python. O, jest error, zapomnieliśmy o dwukropku. I wykonał się od razu skrypcik, wypisał nam liczby od 0 do 7. Tak jak się spodziewaliśmy. Dobrze, no to teraz moglibyśmy sobie zrobić od 0 do 299 albo od 0 do 300. Czyli wpisujemy 301. I równie szybko skrypcik się wykonuje. Tak? Wypisał nam liczby od 0 do 300. Instrukcja range może również przyjmować więcej niż jeden argument. Czyli jeśli bym zrobił coś takiego, że dam tutaj pierwszy argument 4, a drugi 10, to wtedy ten pierwszy argument oznacza liczbę, od której chcę, żeby mój zbiór się zaczął, a 10 liczbę, na której ma się skończyć. Tak, czyli wtedy ten zbiór wyglądałby tak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odpalmy nasz program i zobaczymy, czy faktycznie jest tak. No, widzimy, że zaczyna się na czwórce i kończy się na dziewiątce. Tak, przepraszam, czyli powinno kończyć się nie na dziesiątce, tylko na dziewiątce. Bo tego ostatniego elementu nie będzie zawierał ten zbiór. Ok, dobra. No i mógłbym mieć jeszcze trzy argumenty tutaj w tej instrukcji range, gdzie trzeci będzie krokiem. Czyli tak to domyślny krok jest 1, pierwsza liczba 4, następna jest o 1 większa, następna o 1 większa od poprzedniej i tak dalej. No a teraz jakbyśmy zrobili domyślny krok 4, no to zobaczymy, co wyjdzie. Tak, czyli ostatnia liczba to jest 30 i tej ostatniej już nie będziemy wypisywać. Czyli powinno być coś takiego 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. No i faktycznie tak też to zadziałało. Ok. Nie zawsze będziemy chcieli, żeby pętla działała w taki sposób, że po prostu wypisuje nam liczby z tego zbioru. Najczęściej będziemy sobie to deklarować tylko po to, żeby mieć określoną ilość powtórzeń danej pętli. Natomiast sama pętla będzie służyła do wykonania jakiegoś obliczenia czy innej instrukcji. No to na przykład weźmy sobie takie zadanie, że chcemy policzyć sumę liczb od 1 do 10. Tak, czyli wpisujemy tutaj 11 i w pętli zadeklarujemy sobie wcześniej zmienną suma równa 0 i tutaj będziemy robili suma równa się suma plus i. I na koniec po wykonaniu pętli wypiszemy sobie tą sumę. Dobra, czyli tak, czyli mamy tutaj zbiór od 0 do 10, czyli taki zbiór z krokiem domyślnym 1, 3, 8, 9, 10. W pierwszym wykonaniu będziemy mieli 0. Suma ma na początku wartość 0. Zmieniamy tutaj, nadpisujemy wartość sumy poprzez wynik operacji dodawania, czyli sumę 0 plus i. Pierwszym i jest 0, czyli na początku mamy 0. Potem nie zmienia się wartość, natomiast i tak mamy ją nadpisaną, tylko przez tą samą wartość. W drugim wykonaniu mamy 0 plus 1, czyli 1. W trzecim wykonaniu mamy 1 plus 2, czyli 3, potem 3 plus 3, czyli 6, 6 plus 4, czyli 10 i tak dalej. I zobaczymy, jaka jest suma pierwszych 10 liczb naturalnych. <laughs> 55. No, czyli tym razem nie wypisywaliśmy tego wszystkiego. Oczywiście moglibyśmy zrobić też tak. Print suma i za każdym wykonaniem pętli również wypisywać. A tutaj ten średnik niepotrzebny. Tak, czyli w taki sposób to się zmienia. Po pierwszym wykonaniu mieliśmy 0, po drugim 1, potem 1 plus 2 3, 3 plus 3 6, 6 plus 4 10, 10 plus 5 15. Ok. Załóżmy, że chcielibyśmy trochę to skomplikować. Czyli zrobić sumę, ale tylko liczb parzystych z tego przedziału. Więc jak sprawdzić, czy liczba jest parzysta? No musimy użyć instrukcji warunkowej. W pętli również możemy używać instrukcji warunkowej. If i jest parzyste, czyli reszta z dzielenia przez 2 jest równa 0, to wtedy robimy suma równa się suma plus i. W przeciwnym wypadku nie robimy nic. No i na końcu po wykonaniu pętli wypiszmy tą sumę. I zobaczymy, czy suma się zmieni.
Zmieniło się. Zamiast 55 mamy 30. Tak więc równie dobrze moglibyśmy sobie zrobić tutaj dla nierównego, tak, czyli dla liczb nieparzystych. I wtedy suma wynosi 25. Zróbmy w takim razie jeszcze jeden przykład, żeby przećwiczyć działanie pętli. Usuniemy tutaj i wczytamy sobie dwie liczby. Pierwsza liczba to będzie ilość lat. Może nie będziemy pisali ilość, tylko po prostu lata. Input. A druga liczba to będzie oprocentowanie. Oprocentowanie to się input. Pierwsza liczba będzie całkowita, czyli int przekonwertujemy na inta, a druga będzie zmienno-przecinkowa, czyli przekonwertujemy na floata. Wejście. Dobra. I chcemy się dowiedzieć, ile oszczędzimy pieniędzy, ile będziemy mieli pieniędzy na naszym koncie, wiedząc, mając daną liczbę lat oraz oprocentowanie w skali roku. A no jeszcze przydadzą nam się pieniądze początkowe, tak, czyli kapitał. Może tak to nazwijmy. Równa się też, załóżmy, że to będzie int, input. Dobra. Ok, czyli zrobimy pętlę for i in range i tutaj liczba lat, czyli <laughs> lata plus 1. No bo kończyło się zawsze na poprzedniej liczbie. I teraz tak. Weźmy sobie jakąś nową zmienną, gdzie będziemy sumowali. Na przykład nazwijmy ją pieniądze. Pieniądze. Na początku ma 0 i w każdym wykonaniu pętli będziemy dodawali nowe pieniądze. Chociaż nie, pieniądze to w sumie nie będą nam potrzebne, no bo mamy już kapitał. Dobra, no to to faktycznie głupi pomysł. I teraz będziemy robili tak. Kapitał równa się kapitał plus kapitał poprzedni razy oprocentowanie. I na koniec print kapitał.
Czyli po pierwszym roku będziemy mieć na koncie to, co wpłaciliśmy, tak, kapitał, plus to, co wpłaciliśmy, pomnożone przez oprocentowanie w skali roku. I wtedy to, co będziemy mieli na koncie, zakładamy, że nie wypłacamy tego, tylko dodajemy znowu to, co mieliśmy, to, co uzbieraliśmy, czyli to, co wpłaciliśmy i uzbieraliśmy w poprzednim roku, razy oprocentowanie i tak dalej. I w zależności od tego, na ile lat sobie wpłacimy, tyle pieniędzy uda nam się uzbierać. Dobra, twórzmy wiersz poleceń. I uruchommy nasz przykład. Pierwsza liczba to miało być lata, więc zakładamy, że chcemy poczekać 5 lat. Oprocentowanie w skali roku to będzie 2% i kapitał początkowy to 1000 zł. Czyli po 5 latach będziemy mieli 1126 zł. No ale powiedzmy, że mamy 40 lat i też 2% w skali roku, a kapitał początkowy to będzie nie 1000, tylko 10 tysięcy. To po 40 latach będziemy mieli 22 tysiące. Załóżmy, że mamy 100 lat i 2% i na początku wpłaciliśmy 1000. No to po 100 latach będziemy mieli 7000. W taki sposób działają procenty.